Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Zobaczymy partię dwóch mistrzów świata. Dwóch. I to <clears throat> był finałowy mecz pretendentów grany w Buenos Aires w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. Poprzednio Fischer wygrał mecz z Tajmanowem sześć do zera, z Larsenem sześć do zera, a z Petrosjanem mu się nie udało. Też wygrał wysoko. Jednakowoż nie było to sześć do zera. I wtedy można powiedzieć, że przygotowywano specjalne debiuty. Specjalnie cały kraj rad przygotowywał debiuty. Nawet pewną informację ujawniono o takim wariancie, że podobne debi-, lepsze debiuty poprawiono te, które przygotowywano Tajmanowowi. Tu Fischer gra czarnymi. D cztery. Skoczek F sześć. C cztery. E sześć. I to jest niespotykane. To jest niespotykane, bo Fischer grywał królewsko-indyjską, grywał obronę Grünfelda. A tu Petrosjan białymi przeciwko królewsko-indyjskiej grywał wyśmienicie. Więc tu idziemy w jakiegoś takiego obronę Nimcowicza, żeby przejść gońcem na B cztery. Petrosjan ucieka w bardziej pozycyjną obronę hetmańsko-indyjską, teraz po B sześć. Byłaby obrona z, z G trzy, na przykład hetmańsko-indyjska, taka trochę nietypowa dla stylu gry Fischera. Rosjanie to świetnie mają rozpracowane, oni wiedzą, jaki debiut przeciwko komu zagrać. Nawet wiedzą, że jak są zawodnicy, którzy uczą się debiutu na pamięć i potem nie umieją grać, to też sobie z takimi radzą. Skoczek C trzy i z czystego gambitu Fischer przychodzi, przechodzi do obrony doktora Siegbera Tarrascha. E trzy. Klasyczna wersja. Skoczek C sześć i A trzy. A trzy. Prawdopodobnie Rubinstein chciał zagrać stary plan Rubinsteina, który stosował Akiba Rubinstein, kiedy jeszcze nie było znanego planu ataku Schlechtera Rubinsteina. Taki plan zastosował czarnymi z Rotlewim, można tę partię zobaczyć, ale też można moją zobaczyć partię z panem Koszkulem. Fischer robi ruch skandaliczny. Skoczek E cztery. Skoczek E cztery. Ruch skandaliczny polega na tym, że robi drugi ruch Z gry, robi ruch z gry środkowej, kiedy jest w bardzo głębokim debiucie, ale jest to taki ruch, który działa psychologicznie na Pietrosjana, bo Pietrosjan taki zawodnik to jest stał se, stał se, stał se, wzmacniał pozycję, wzmacniał pozycję i rzadko wykazywał agresję. Tu, kiedy no, skoczka bić nie można, to wiadomo, bo pion E cztery ścieśni pozycję, natomiast mo- mogę pokazać, proszę bardzo. I teraz to, to, to dobrze, jeszcze tu na D cztery pada, ale no tak, i to Petrosjan teraz ma decyzję, czy uznać, że Fischer zagrał jak wariota i go skarcić, czy dalej spokojnie rozwijać pozycję. Hetman C dwa. O, to jest dobre posunięcie. Hetman C dwa, dobre posunięcie. Można było zagrać gońcem na D trzy. Trzeba coś zrobić z konisiem. I tu optymalnie byłoby zagrać F pięć, gdyby nie było piona na C pięć. Przy pionie na C pięć nie można grać kamiennej ściany. Zbił i zbił. I tu ewidentnie czarne poniosły straty. Z punktu widzenia komputera, jakby to powiedział, z pół pionka straty poniosły, tak mówiąc obrazowo. I co, jakie straty poniosły? No po pierwsze zginęły tempa, po drugie jeden pion do centrum przeszedł. Goniec E siedem. Tu Pietrosjan, trzeba powiedzieć, zagrał miękko. Zagrał miękko, ponieważ dostał możliwość realizacji tak zwanego planu Botwinnika. Tak zwanego planu Botwinnika, czyli zbić na D pięć, wyjść gońcem na D trzy i potem szykować F trzy i E cztery. I to byłoby dobre. To byłoby dobre. Wymiana tych pionków powoduje, ja pokażę, że nie ma pion B jest wymieniony albo inaczej. Ten pion za tego. Białe mają w centrum jednego piona więcej, co jest istotne. Pietrosjan zrobił miękki ruch, goniec B dwa. Trzeba dużo dobrej woli ze strony czarnych, żeby biały ten goniec zagrał. Roszada, goniec D trzy, H sześć, tak.
Trzeba było bronić. I teraz E cztery już nie dawało przewagi. Hetman A pięć, widzimy goniec na B dwa, dalej jest cieniutki, a tu czarny powstał. Białopolowy goniec pójdzie na B siedem, będzie nieźle. Z kolei Korcznoj polecał C D pięć i C cztery, podobnie jak w obronie Nimcowicza, ale podawał, że pozycja jest równa. Wiktor Korcznoj. Roszada. To takie dobre posunięcia, ale miękkie, mało agresywne. Skoczek A pięć. I co z tym pionem? No teraz jest gorzej. Teraz jest gorzej, bo tutaj koń złapie pole C cztery. Skoczek D dwa. No w stylu Pietrosjana. To jest bardzo ciekawe, że Fischer był wyśmienitym psychologiem. On wiedział, że tak nastąpi. D C cztery. Skoczek bije C cztery. Skoczek bije C cztery. Goniec bije C cztery. Goniec białopolowy stoi jak stoi. Goniec na B dwa trup. B sześć. E cztery. No bardzo ładnie, tylko że tego pionka trzeba będzie bronić. Goniec B siedem. Hetman E dwa. A to strata tempa. No jest taki pomysł, żeby przyjść gońcem na A sześć wymienić. Wieża C osiem. Teraz trzeba było podciągać wieżę. Pietrosjan kolejny miękki. Po wieża C jeden nic się działo. Kolejny miękki ruch. I teraz czarne wykorzystują, że białe niechętnie będą biły z uwagi na słabość tych pionków. I dlatego zadysponowały posunięcie B pięć. B pięć. Hetman jak zbije na B pięć, to padnie pion E cztery, który jest istotniejszy. F cztery. O! I Petrosjan atakuje. Proszę, kombinujemy jak Fischer. A Fischer wyczuł, że słabe punkty są tu, tu i tu. Hetman B sześć. Król uciekł. C D cztery, C D cztery. I widzi tu dwa gońce. B cztery. B cztery.
Gońce wiszą. Teraz można było grać różne ruchy. Można grać było nawet takie dziwaczne wieża F trzy. Petrosjan znowu miękki ruch zagrał D pięć. Pion nie ma wsparcia wież, powinna stać za nimi wieża. A czarne mają pionka wolnego A. Goniec C trzy, teraz groźniejszy jest czarnopolowy goniec. Teraz wisi goniec na B trzy, a wieże się zdwoiły, prawie się zdwoiły. Goniec C dwa. E D pięć i partia ledwo się zaczęła. I już jest wygrana. Czarne zostają ze zdrowym pionem więcej. Realizacja pionka A nie jest taka łatwa. Petrosjan grał E pięć i dał drugiego pionka. I teraz jest łatwiej. Wieża E trzy, D cztery. Wieża A B jeden, hetman C sześć. Tu figury patrzą na króla. Chcą dać mata. Od będzie groziło na przykład takie. Takie coś i hetman jest z gońcem przeciążony. Wieża A siedem. D trzy. Dobra. Wieża A trzy, hetman D dwa, wieża A B jeden, hetman A sześć. Wieża F dwa. Kombinujemy jak Robert Fischer. Robert Fischer zagrał prosto. Nic nie zakombinował. Postaw, wprowadził wieżę do gry. Tu widzimy, że białe figury są nieszczęśliwie. Słabość pierwszej linii. Goniec tak nieszczęśliwie, wieża F dwa niebroniona. Hetman jest kiepskim blokerem, król G jeden. Goniec E cztery. Likwidacja blokera pionka D trzy. H trzy. I pion idzie. <clears throat> Mamy klasyczny przykład walki przeciwko dwóm słabościom. Jedną słabością to jest konieczność blokady piona. Druga słabość może być konieczność obrony króla, a trzecia drugiego piona. Drugiego piona.
Tu wcale nie bardzo widać w tej chwili, że król może być zagrożony. No nie widać. Wieża B trzy. Pion zablokowany, ale broni go hetman. Hetman blokuje, ale a wieża, hetman nie może odejść. Hetman C cztery. Podciągamy. Wieża B dwa. Wieża D D cztery. O. Wieża D D cztery to tak. I co z tym pionem? Jak obronić tego pionka? Kto ma jakiś pomysł? No trzeba zagrać G trzy. A G trzy to zrobiło kolejnego słabego pionka tu. No i T. I tego też. Wieża D pięć. Przegrupowanie. Król H dwa. Wieża B pięć. Wymiana jednej pary wież pozwoli czarnemu królowi czuć się bezpiecznym, uruchomić pionka. Biały nie chcą. No to wieża okrężną drogą idzie do króla. Słabości pionkowe jak magnes ciągną pionki do przodu. Wieża E dwa. O, mała kombinacyjka. Mała jak mała. D E dwa i transformacja przewag. Transformacja przewag. Biały król jest słaby. Król G dwa i kończący ruch wieża B trzy. Dlaczego kończący? No bo wieża grozi przyjść tu. Hetman grozi przyjść tu. Jedyny sposób obrony to oddać piona. Przykładowy wariant. O. Nie dajemy szacha, tylko bierzemy. I teraz wieża nie, nie bardzo może, bo tu jest podwiązka i hetman pada. Także w wielkim bólu Petrosjan poddał i tak bardzo dzielnie, bo dwa i pół punktu wywalczył. Jedną partię wygrał, trzy zremisował i, i cztery przegrał. Także bardzo dzielnie walczył w tym meczu. No a Fischer par po Mistrzostwa Świata. To był siedemdziesiąty pierwszy rok po wygraniu meczu z Petrosjanem złomotał Spasskiego. Dziękuję Państwu za uwagę.